Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Wróciłem na magiczną, słuchajcie. Ostatni raz tutaj byłem z druidem, tak więc już nie wiem ile, z dwanaście dni temu, prawie dwa tygodnie. No i generalnie zobaczymy, czy coś odrasta. Jak widzieliście w ostatnim filmie, to o małe prawdziwki już było dosyć ciężko, no ale to też było właśnie już ponad tydzień temu. Tak więc trzeba się rozeznać. No jeszcze nie ma aż takich chłodów, żeby miały grzyby przestać nagle rosnąć. Może już nie w takich ilościach jak wtedy, ale mam nadzieję, że to jeszcze nie koniec. No w zeszłym roku to dopiero o tej porze tak naprawdę się zaczynał pojaw. W, w drugim tygodniu października. Specjalnie ostatnio patrzyłem na daty, kiedy to było. Tak więc zobaczymy. W lesie jest ciemno, słuchajcie. Tak więc jakość tego filmu pewno nie będzie zbyt dobra. Niestety, ale ten mały sensor w GoPro nie radzi sobie zbyt dobrze, zarówno jeśli chodzi o stabilizację, jak i o, o te wszystkie e, zakłócenia, które tutaj mogą się niestety podczas filmu pojawiać. Ej, on jest jeszcze twardy. On jest jeszcze jędrny. On jest jeszcze biały od spodu. Fajny. Zaraz go oczyszczę. Patrzcie, jaki fajny, taki piękny trzon. Rewelacja. Nie wiem, czy tam dalej nie widzę czegoś większego, zaraz podejdziemy. Coś mi się tu przebija przez te chaszcze. Czekajcie, żebyśmy nic nie ominęli. Nie, no tu chyba już nic nie rośnie. Przynajmniej nie widzę. Ale tam widzę coś dużego, no. Nie wiem, czy to są prawdziwki. Już zerkniemy. Nie, to są muchomory czerwieniejące. W ostatnim czasie ogólnie mam znacznie mniej czasu na, na latanie po lesie, na zbieranie grzybów niż, niż bym sobie wymarzył. Niestety, ale różne inne dodatkowe zajęcia, no ten czas bardzo szybko pochłaniają. Plus jest taki, że wtedy, kiedy był najwyższy, największy wysyp, wtedy, kiedy najwięcej grzybów rosło, to mogłem sobie pozwolić, żeby tam nawet codziennie albo co drugi dzień e, na spacer wyskoczyć. Tak więc teraz, póki jeszcze grzybki są, postaram się w miarę regularnie. Gorzej mi idzie montowanie tych filmów, bo no niestety e, musiałem tą kwestię zostawić na, na ostatnim planie. Najważniejsze jest dla mnie zbieranie grzybków, przetwarzanie ich. No i potem dopiero mogę się zająć filmikami, dlatego jest taki, no już w tym momencie ponadtygodniowy obsłuch w tych, w tych nagraniach. Tu mamy jakiegoś zdechlaka.
Ten też nie wygląda za ładnie niestety. Tak wam powiem szczerze, że dosyć pustawo to wygląda. No nic, zobaczymy, czy to już koniec na ten rok. Miejmy nadzieję, że nie. Ale zobaczcie, co tutaj mamy. Tylko to już niestety są takie owocniki, że możemy się tylko na nie popatrzeć. Bardzo stare. Te to musiały wyrosnąć zaraz po tym, jak ja tu byłem ostatni raz. Podejrzewam, że już tu mogą tak stać tydzień. Sypcie te zarodniki jeszcze, jak macie. Niech będzie więcej grzybków. Idziemy jeszcze pozwiedzać. Tu jeszcze z drugiej strony. A jak nie, to na szałasy, bo dzisiaj jest piątek. Eee, tak więc jeżeli tam ktoś się wybiera na szałasy na weekend, to fajnie by było, żebym go uprzedził i troszkę sobie podgrzybków nazbierał. Dobra, kolczaczki sobie rosną. Widzę ich tam sporo w dole, również z tamtej strony. Jak i tutaj u góry. Ale jeszcze są malutkie. Jeszcze im możemy spokojnie dać, myślę, nawet kolejny tydzień. Pamiętam, że tutaj zawsze też się pojawiały w tej dalszej części. Ale jeszcze chyba nie widzę. Nie. Natomiast czekajcie, bo coś wam chciałem pokazać. Coś, co mnie lekko zaniepokoiło. A mianowicie proszę. Opieńka. I to już taka dosyć wyrośnięta. Ech, czyżby to oznaczało naprawdę nadejście już tej ostatniej fazy grzybobrań i sezonu? Mam nadzieję, że nie. Póki co widzę tylko jedną, więc może to jest jakiś wybryk. Widziałem już chyba na jakiejś irlandzkiej grupie kilka opieniek też. No i prawdziwków też coraz mniej, e, że tak powiem, ci lokalsi wszyscy udostępniają. Nie wiem, no, zobaczymy. Idę zaraz tam dalej zobaczyć. Oskrobię sobie tamtego grzybka. Mam nadzieję, że coś jeszcze do niego dołożymy. A jak nie, to trzeba będzie się skupić na podgrzybkach. A te prawdziwkowe miejsca jeszcze podejrzewam przez cały październik odwiedzać, jakieś pojedyncze sztuki wyławiać. Znowu zaczyna lać niestety. Tam widzę borowika, ale wydaje mi się, że bardzo starego. Nie wiem, czy jest w ogóle sens się tam przebijać do niego przez ten drut kolczasty. Idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. I będę chyba uciekał na razie do samochodu. Podjadę pod szałasy i zobaczymy. Albo chwilę przeczekam, albo będę po prostu się ładował na ten deszcz. Bo generalnie ja rano wstałem, to myślałem, że w ogóle nigdzie nie pojadę. Znaczy miałem plan oczywiście, żeby jechać. Ale jak się obudziłem koło godziny siódmej, zobaczyłem, że leje jak z cebra, no to stwierdziłem, że nic z tego nie wyjdzie. Po czym po niecałej godzinie przestało, trochę się przejaśniło. O, widzę prawdziwka.
To stwierdziłem, że pojadę, no ale teraz znowu zaczyna kropić i według mojej aplikacji tej od pogody to ma tak być aż do jedenastej. A ja w sumie nie mam dużo więcej czasu niż do jedenastej. Nie. Stary niestety. Rzucę tu szybko jeszcze okiem. W zasadzie jak tutaj gdzieś blisko nie ma grzybów, to, to tam dalej już nie będzie, tak więc nie ma to sensu, żeby się tutaj szlajać. No są grzyby, ale same stare, zobaczcie. Jednak te prawie że dwa tygodnie to było zdecydowanie za dużo i to miejsce po prostu sobie stało odłogiem. No zobaczcie. Trupy. Trupy muchomorów, trupy prawdziwków. O, tu widzę coś, co jeszcze wygląda, że ma kształt grzyba. Zobaczcie, ten też jest stary. Chociaż jeszcze nie wygląda tak źle. Do suszarki go mogę wrzucić. Ten jest chyba podobny. Jeszcze pęka mu trzon. Albo i nawet jeszcze trochę gorszy. No. Patrzę co jeszcze, moi drodzy, i będziemy zmieniać miejscówkę zaraz. No niestety, ale cmentarzysko. Cmentarzysko. Teraz spróbuję coś z nich powykrawać. Tego to nawet nie ruszam. Tak to wygląda, moi drodzy. Same stare kapcie. No, ten cały miękki. Najgorsze, że drobnicy nie widać. Oby ta sytuacja jeszcze się w najbliższych dniach odmieniła. Będziemy na pewno sytuację monitorować i dokąd się na dobre sezon nie skończy, to będę próbował cały czas coś dla was ciekawego uzbierać. No ale tak jak widzicie, z braku czasu po prostu tutaj ta miejscówka nam się trochę zaniedbała. Ale to nic. Mam jednego pięknego grzybka i trzy mniej piękne. Myślę, że z tego, jeżeli kapelusz jest zdrowy, to go wezmę. Ten to chyba widać, że jest podziurawiony, nie wiem. A ten już pleśnieje.
Ale mam tego. Cudowny jest. Już go szybko skrobię i lecę do auta, bo coraz bardziej zaczyna padać tutaj pod tymi drzewami. Ja jestem taki trochę osłonięty i w miarę bezpieczny. No nic. Jest dobrze, słuchajcie. Przyjechałem na miejscówkę. Jest dobrze z kilku względów. Po pierwsze dlatego, że przestało padać. Jak wracałem magiczną ścieżką, to w zasadzie prawie że biegłem, bo mnie niesamowicie zlało. Po drugie, wszędzie pod nogami widzę grzyby, tu jakieś muchomory. Tu kawałek dalej już zauważyłem wcześniej, że rosną maślaki, tam przy parkingu też ich było pełno. Tak więc grzybki tutaj są, na razie ich nie zbieram. Liczę na podgrzybki, liczę na to, że będzie ich dużo. Że wreszcie tutaj ruszyły. No i zobaczymy. Póki co muszę cisnąć przez tą mokrą trawę spory kawałek do góry. Jak się zbliżę już tam bardziej w stronę szałasów, to, to mam nadzieję, że będą grzybki i zaczniemy nagrywać. Nie doszedłem nawet do szałasów, tylko wskoczyłem tutaj w takie krzaczory przy ścieżce, widzicie? Tędy sobie szedłem. Zobaczyłem z daleka grzybka. Właśnie tego, on tutaj rósł bardziej tak tam z brzegu tej ścieżki. Kręciłem go, no ale zobaczyłem, że jest ich tutaj znacznie więcej, więc stwierdziłem, że jednak wam nagram. O, jest i ceglastopory. Spójrzcie. Ogólnie jak uciekałem z tego poprzedniego lasu, to widziałem tam... Ej, a nie, to też ceglaste. Myślałem, że szlachetne. To widziałem też ceglaki po drodze, ale stwierdziłem, że nie jest to gra warta świeczki, żeby moknąć jeszcze i je nagrywać, bo e, krasnoborowików ceglastoporych już w tym roku było sporo u mnie, tak więc... A tamte nie były takie ładne. Te tutaj mamy o wiele ładniejsze. E, jest chyba szlachetny. Kurde. Moje kochane szałasy. Drugi rok z rzędu dają mi jakiegoś borowika. Tam nie wiem, czy to chyba nie są borowiki, chyba muchomory, zaraz zerknę. Myślałem, że już w tym roku nie znajdę. Kilkukrotnie tutaj sprawdzaliśmy. I ten jest cudowny. Już nie jest młody, ale jeszcze nie jest stary, że tak się wyrażę. I na pewno pójdzie z nami, jeżeli tylko jest zdrowy. Tu widzę w dole więcej podgrzybków. Chyba się skupię na tych młodszych, jeżeli chodzi o podgrzybki brunatne. O, na takich na przykład i ciut większych. Bo tam już ich widziałem sporo. I ja myślę, że im wyżej będziemy szli tutaj na tą górę, tym, tym więcej będzie grzybków pod nogami. Zaraz zobaczymy. Idę sobie już tam wyzbierać. Nie wiem, co z takimi robić. Czy zbierać od razu, czy... No nie, no ten już jest nieładny. Tu w dole jest kolejny taki. Wiecie co, ja się skupię na tych młodszych. Zobaczymy, ile ich będzie. Jeżeli będzie wystarczająco, to tak by było lepiej. Bo ja podgrzybków nie wiem, czy chcę jeszcze suszyć. Mam już chyba dwa takie małe słoiczki. Może jeszcze bym jedną suszarkę nastawił, ale nie mam jakiegoś wielkiego ciśnienia na to, że tak się wyrażę. Wolę robić do słoiczków.
A w zasadzie już nawet ocet odpuszczam, tylko teraz się skupiam na solance i na tych po kaszubsku, bo mi bardzo podchodzą. I do tego takie właśnie twarde, jędrne grzyby są najlepsze. O takie. Też chyba e, wezmę jeszcze tego ceglaka jednego chociaż. Tego ładnego tutaj. Ale też chyba nie będę tutaj się zapuszczał za bardzo, tylko pocisnę zaraz z powrotem tą ścieżką prosto na szałasy. Ten jest bardzo ładny. Troszkę tutaj przyślimaczony, ale to nic. O, tu jest jeszcze mały podgrzybeczek. Widzicie? Widzę kolejnego. Czasami, żeby te grzyby zobaczyć, to dosłownie trzeba się schylić. Trzeba być w pozycji takiej na kolanach, żeby dostrzec te punkciki. Zobaczcie, podszedłem do jednego i widzę następnego. A tu za sobą miałem jeszcze jednego. O tutaj. Dopiero je zauważa człowiek, jak w zasadzie się równa z nimi wysokością. Pełno takich pięknych, tu są dwa. Super. Czyli pomimo, że z tydzień mnie nie było w lesie, to chyba jednak się nie spóźniliśmy bardzo. Zaraz zobaczymy. Tu jest następny. Widzę kolejne. Dobra, wiecie co? Troszkę sobie tutaj pozbieram. Chcę zobaczyć, co się dzieje tam wyżej. A w razie czego potem schodząc w dół, kurde, tu ich jest pełno. W razie czego schodząc w dół jeszcze będziemy dalej zbierać. No zobaczymy. Tutaj ja to miejsce zapamiętam. Bez, bez problemu tutaj potem z tej ścieżki trafimy, bo tutaj jest taki charakterystyczny i zaraz przed zakrętem. Tak więc nie no, rewelacja, patrzcie. Ale super. Jest też kilka takich starszych, widzę, o, na przykład tutaj. Tak więc kilka dni wcześniej jakbyśmy byli, to też by nie zaszkodziło. Ale cała masa jest, zobaczcie, co tu mam pod nogami. I tam następny. I tam. Ale super. Tu jest bąbelek piękny. A tu następny.
Dobra. Już się o grzyby nie martwię. Skoro tutaj tak na skraju zbieram, to zobaczymy, co będzie, jak dojdziemy na miejscówkę. Czyszczę to, co mam. Coś tu jeszcze powybieram spod nóg. No te dwa na pewno, bo są piękne. I idziemy w górę zobaczyć, co tam się dzieje bliżej szałasów. A w razie czego ten las jest duży, to gdzieś tam się jeszcze pozapuszczamy potem po, po innych zakamarkach i no jeżeli chodzi o podgrzybki, to bym się nie martwił. Będzie ich na pewno bardzo dużo. Nie wiem, czy to wiatr te drzewa tak położył? Chyba tak. To nie wygląda, jakby ktoś to zrobił. Zobaczcie. To są pocięte przez tych od szałasów, ale to... To tak leży, nie wiem. Bo generalnie mi się wydaje, że to miejsce już jest opuszczone, opustoszałe, ono się rozpada po prostu. Co tutaj przychodzę, to wygląda gorzej. Ja się nawet tam nie zbliżam, nie wchodzę do środka. Nie ja to postawiłem, więc wolę się trzymać z daleka. Dla mnie ważniejsze jest to, że podgrzybków widzę mało. Kilka takich starszych minąłem. Tam w tej dolnej części było znacznie więcej. Nie wiem, czy tam zaraz nie wrócimy. Idę jeszcze tutaj się rozejrzeć, bo tutaj powyżej to jest w zasadzie takie najlepsze miejsce powyżej tych szałasów. E, właśnie na podgrzybki brunatne. Tak więc już się rozglądam. Generalnie sporo mi grzybków odpadło, ale coś tam już mam. Na dobry początek, jak to się mówi. Najgorsze jest to, że nie mam czasu. I po prostu no chwilę pochodzę i będę musiał uciekać. Tu już są stare grzyby. Widać. Właśnie mniej więcej jestem teraz w tym miejscu, gdzie, gdzie powinno ich być najwięcej. Ten jeszcze spoko wygląda. Pełno ich tu jest, ale już same takie wyrośnięte. Nie wiem, czy jak młodszych nie będę chciał zbierać, to rzeczywiście nie trzeba będzie się skierować trochę niżej. Nie wiem, na razie tu postawię koszyk i sobie tak troszkę pochodzę. Zobaczymy, co nam się tu uda nawyciągać. Hmm. Tutaj jakieś takie już całkiem duże. No jest tego trochę, zobaczcie. Tylko że ja chciałem młodsze, mniejsze. A tu same duże i zapleśniałe. Plus tego taki, że no na pewno nikt tutaj nie chodził, bo... U. Byłyby jakieś ślady. A tutaj wszystko pleśnieje z tego, co widzę. No i mam nadzieję, że to początek pojawu, no bo dopiero tak z tydzień temu w zasadzie pierwsze podgrzybki brunatne w większej ilości zaobserwowałem. Ten też jest cały miękki. Te grzyby tutaj pleśnieją po prostu.
Może zbyt wilgotno jest, nie wiem. Dobra, wiecie co? Bo mi się tu nie podoba. Zacznę sobie iść lasem teraz tutaj w tą stronę i w dół. I będziemy szukać w tych niższych partiach, bo wychodzi na to, że to chyba będzie znacznie lepszy pomysł. Aczkolwiek no ten jest spoko. Myślę, że idąc lasem sporo nazbieramy, bo tu jest, jak widzicie, grzyb koło grzyba. A mam nadzieję, że jak trochę obniżymy wysokość, to e, zaczniemy jakieś mniejsze sztuki znajdywać. Postanowiłem spróbować jeszcze wyżej, zamiast schodzić w dół. I słuchajcie, są bardzo dobre efekty. Po pierwsze widzę, że ktoś tutaj ciął grzyby, tylko że to już też mogło być spokojnie z tydzień temu, bo one tutaj takie e, popleśniałe leżą. No a pomiędzy nimi wyrastają, zobaczcie, jakie cudowne. Tutaj patrzcie. Rewelacja po prostu. Te tutaj są cudowne. Bardzo dobrze. Już będziemy zbierać wszystko inne. I jest cała masa takich maluszków. Słuchajcie, no już dużo lepiej to wygląda to, co mam w koszyku. Postanowiłem wziąć też kilka takich większych kapeluszy, a to dlatego, żebym miał co rzucić, wrzucić do suszarki razem z tym prawdziwkiem. No ale generalnie dalej celuję w takie grzybki i myślę, że nazbieram. Nie wiem, czy to dobrze, bo ja dzisiaj, jak tak jak wam mówiłem, prosto z lasu praktycznie idę do pracy. No a potem jak wrócę z pracy, to będę musiał jeszcze z dwie godziny przy tych grzybach siedzieć. Czy tam stać. No ale chyba warto. Ten taki średni. Już idę zbierać dalej, bo słuchajcie, no niestety, ale dzisiaj się muszę skoncentrować bardziej na zbieraniu grzybów niż na kręceniu filmików. Jeszcze na pewno ponagrywam, to jeszcze nie jest koniec. E, jeszcze się z wami nie żegnam. Mam nadzieję, że kosz będzie pełny pod koniec naszej, naszego dzisiejszego spotkania. Jeszcze troszkę wyżej spróbuję i tak jak mówiłem, będę się lasem przemieszczać. Nie zamierzam wracać na tą ścieżkę. Nie widzę w tym żadnego sensu. Skoro w lesie tyle grzybów, to trzeba grzybki zbierać. Te są cudowne. I tu jeszcze widzę bąbelka poniżej. Byłaś. O. Tak więc czyszczę to, co mam i śmigamy dalej. Jak znajdę jakieś fajne miejsce, gdzie będzie więcej niż jeden podgrzybek, to, to na pewno będę włączał kamerkę, żeby wam e, zaprezentować. Ale fajnie, że jeszcze jest tyle w lesie do, do podpatrzenia. Wszędzie jeszcze młode muchomorki wychodzą.
Tutaj jeszcze więcej, pomiędzy nimi maślaki. Zobaczcie, to jest chyba czarci krąg jakiś, tylko nie do końca go widać, bo zobaczcie, te muchomory tak rosną tutaj, to są czerwieniejące wszystko. Tu i potem tam zakręca. O, i nawet rosną tu na skarpie. Tak. Ogromny, ogromny czarci krąg. Super. Jeszcze to jest dobra pora roku. Już niedługo będzie niestety szaro, buro i smutno w lesie. Ale póki co trzeba wykorzystywać każdy moment i spacerować, zwiedzać zagajniki i zbierać właśnie takie piękności, jak tu macie. Dobrze mi idzie nawet zapełnianie tego kosza. Nie wiem, czy czasowo się wyrobię, żeby go cały, cały zapełnić, ale coś tam nazbieramy jeszcze na pewno. Jednak do góry to był dobry pomysł, wiecie? Jestem przy samym szczycie prawie. I tutaj takie piękne sztuki rosną. Z grubymi trzonami. Jeszcze młode. Zobaczcie, jakie cudeńka. Przepiękne. Już widziałem ich po drodze dużo więcej. Sekunda. Piękne są. Tak więc kosz się zapełnia i no myślę, że się zapełni. Tutaj w górę, czekajcie, zostawię to wszystko tutaj, to potem trafię do tych grzybów, bo będą przy koszyku. I chodźmy tylko się przejść, tu wam pokażę, popatrzcie. Tu w górę ich widziałem bardzo dużo. Tylko najpierw poszedłem zobaczyć, co, co się dzieje tam poniżej. O, tutaj są, tylko to już większe sztuki. Piękne. Bardzo ładnie wyglądają po deszczu, bo tak się mienią pięknie od, od tej wody. No jest tego trochę. Zaraz sobie tutaj pochodzę i co ładniejsze, oczywiście też stąd powybieram. No i tak widzicie, co parę metrów idzie się i, i jest sztuka. A ten nie za ładny akurat, ale jest ich tu cała masa, tak więc spokojnie, spokojnie nazbieramy zaraz. Spójrzcie, te trzony są piękne. Nie wiem, od czego to zależy, że niektóre podgrzybki brunatne mają taki cieniutki trzon, a niektóre taki piękny, grubaśny, pomimo że też bardzo długi. To chyba nie zależy od tego, że one wychodzą z ziemi, tak, tylko nie wiem od jakich czynników, czy od gleby, czy od czego, nie wiem, chociaż to w zasadzie w tym samym lesie. Tylko że tu wyżej, jak widzicie, rosną sosny. Dużo igieł sosnowych, a tam w dole rosną świerki. To może to jest uzależnienie. Nie wiem. Nie znam się.
Dobra. Wracam do kosza. I tu tak jak widzicie, co kawałeczek jest co zbierać, tak więc zaraz idziemy dalej. Kolejne piękne miejsce oczywiście również wam e, zaprezentuję. Zobaczcie, jak się pięknie przejaśniło. Mówiłem wcześniej, że koło jedenastej ma wyjść słońce, nie? No i właśnie jest jedenasta. Oznacza to również, że mój czas się kończy w tym lesie, niestety, powoli. A grzybków dużo da- dalej jest dużo pięknych dookoła. Staram się wybierać, staram się brać takie piękne, które będę mógł jeszcze dzisiaj, tak jak wam mówiłem, wieczorem po pracy wziąć i przerobić. O, ten taki średni. W każdym bądź razie zacznę się już teraz kierować w dół. Po drodze jeszcze oczywiście będę zbierać grzybki. Jeszcze coś tam postaram się nagrywać w międzyczasie. Oj, no zobaczcie, te grzyby pleśnieją. Chyba naprawdę wilgotność. Zbyt duża wilgoć sprawia, że e, zanim zdążą wyrosnąć, to już po prostu gniją w ziemi. No niestety. Ale jest tego trochę, jak widzicie. Tu były dwa, ale ten, ten trzon to już jest zdezelowany. Piękne. I tak co kawałeczek, tak więc będę się powoli przemieszczać jeszcze troszkę w bok, zaraz w dół. Po drodze zbierać. No i niestety, ale czas mnie nagli, więc powoli trzeba będzie też się kierować w kierunku samochodu. A tutaj co się dzieje? Dlaczego ktoś poprzybijał te drzewa do drzew? A nie, nie poprzywijał, powiesił. Nie ogarniam. Co, ktoś tu konno jeździ po lesie? Kawałek dalej następne. I generalnie to wam powiem, że przed chwilą spojrzałem na zegarek i się przeraziłem. Tak więc przypuszczam teraz taki dosyć zdecydowany sprint w kierunku samochodu. No ale jak tutaj konno? Czy tu się koń zabije w takich tych warunkach? Ma ktoś jakiś pomysł, do czego to może służyć? I po co komu to potrzebne? Żeby tak jeszcze niszczyć te drzewa? Są druty po, druty powkręcane. Nie ogarniam. W każdym bądź razie idę do auta. Mam sporo grzybków. Tyle mi wystarczy, żeby dzisiaj je przetworzyć. Jak coś jeszcze znajdę po drodze, to będę zbierał. Wątpię, że będę już nagrywał. Tak więc pożegnam się z wami teraz, bo naprawdę ja jeszcze muszę Neskę wyprowadzić na spacer i muszę się wyszykować, może coś zjeść przed tą pracą. Zobaczymy. O, tu jest jeszcze jakiś wielki. Ogólnie przez dłuższą chwilę teraz nie widziałem żadnych podgrzybków, tak więc e, no muszę się trochę jeszcze przemieścić, na pewno coś jeszcze pozbieram. E, będę teraz nadrabiać zaległości z montowaniem trochę filmów. Ostatnio wrzuciłem trzy w dosyć krótkim czasie. E, postaram się dzisiaj te grzyby ogarnąć, a jutro z rana zamiast iść do lasu, to będę siedział i będę montować film kolejny. Dobra, moi drodzy.
Ja się idę przedzierać dalej. Później jadę do pracy, a w niedzielę jadę znowu do lasu. Dzisiaj jest piątek siódmego października w razie czego. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.